Za nami egzaminy gimnazjalne i egzaminy ósmoklasistów, które mimo strajku nauczycieli udało się przeprowadzić w Elblągu.
Tak, dla nas, dla samorządu i myślę dla dyrektorów szkół sprawa przeprowadzenia egzaminów i gimnazjalnych, i w szkołach podstawowych była priorytetowa. Bardzo się cieszę, że dyrektorzy zorganizowali możliwość przeprowadzenia egzaminów. No i Elbląg należy do tych miast, gdzie również uczniowie te egzaminy mogli zdawać. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo wiemy, że dla każdego rodzica, dla każdego dziecka jest to sprawa najważniejsza.
Poparł Pan stanowisko Rady Miasta dotyczące aktualnej sytuacji w oświacie i strajku nauczycieli.
Tak jest. Wczoraj spotkałem się pod koniec dnia z dyrektorami szkół. Dzisiaj mamy w trybie zwyczajnym zwoływaną sesję i stanowisko, które ja mam, jeśli chodzi o temat związany właśnie z rozwiązaniem problemu oświaty, również to stanowisko, które przyjęła Rada, jest stanowiskiem wspólnym, gdzie chcemy, żeby doszło jak najprędzej do rozwiązania tego problemu, ponieważ skutki tego strajku będą dotyczyły nas wszystkich i zależy zarówno mnie jako prezydentowi, jak i Radzie Miasta, żeby ten problem jak najszybciej był rozwiązany.
Na sesji jednogłośnie radni postanowili, że rondo u zbiegu ulic Robotniczej, Teatralnej i Browarnej otrzyma nazwę Zamech.
Cieszę się, że tutaj nie było żadnych kontrowersji, dyskusji. Zamech to sztandarowa firma powojenna, która myślę, że mało która rodzina nie miała w rodzinie zamechowca tak zwanego. Dzisiaj to już jest po wielu przekształceniach, ale sentyment jest. Ta firma funkcjonowała, zatrudniała wielu elblążan i zebrano nawet 4,5 tysiąca podpisów, za co też dziękuję organizatorom, że taką inicjatywę podjęli. Dzisiaj Rada jednogłośnie przyjęła nazwę Ronda Zamech. Myślę, że dla wielu zamechowców i rodzin zamechowców jest to bardzo radosna wiadomość.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.